Siemanko, z tej strony ja, Sol i w mojej serii...
I Danielek. Naszej serii Minecraft na gorąco. Znowu cię poprawiam, mówię.
Mm, dobra, no. To co dzisiaj...
To co? Jedziemy.
Ała, mam dnia na głowie, nic nie widzę. Schodzimy, nie? Takie łombo combo. Bo to jak skoczysz, to ci pół serduszka zostanie. Nie no, dobra, więcej. O.
Pół, ser pół serduszka to mi zabrało.
Skacz na łombo.
Dobra, to co? Do kopalni?
Tak, dzisiaj do kopalni. Jesteś w ogóle przygotowany, bo ja już jestem przygotowany.
No właśnie, chyba będziemy tam zmierzać w moją stronę, to ja się... Ja sobie już tam wykończyłem.
A, właśnie! We wczorajszym filmiku, nie?
No.
Eee, dałem taki bonus, bo ty tam coś śpiewałeś.
Co?
Obejrzysz sobie, zobacz.
O ty.
I takie trzy, dwa, jeden, Danielek śpiewa bonus. <laughs>
<laughs> Teraz mi to mówisz?
Nie, zapomniałem.
O ty kradzieju.
Mam jedenasty level, mam wszystko, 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 wszystko. Idę poszukać jakiegoś fajnego,
Kradziej.
fajnego cave'u. Prawa autorskie, lol. Nie.
<laughs> Czemu prawa autorskie?
Nie wiem.
A co ty wiesz? Dobra.
Szukam jakiegoś cave'u. To się dziś rozejrzy, jak coś to się... No, no wiesz, no tepnę, no. Ale fajny wodospad.
Ja się przygotowywuję.
Fuck. Mój...
Weźmiemy sobie wszystkie pieczone schaby i troszkę bewsztyków. Um, o, mam dynię tutaj. Um,
Jak daremnie z tym żarłem jest.
ja mam dużo. Ba- bardzo dużo.
Mam mało.
Posadzę sobie,
Fuck up! Jest.
posadzałem sobie drzewa.
Drzewem.
To mówię drzewa.
LOL, ale wodospadów.
Drzeweczko. Drzeweczko.
Daniel?
No.
Weź się do mnie tepnij i od razu kliknij spację.
Czekaj chwilę. Nie, bo ty mi trolla robisz.
Nie! Jestem po prostu w wodzie. Chcę ci pokazać fajny wodospad.
Czekaj chwilę. Jeszcze muszę sobie przygotować te kilofy. Kilofy.
Loki. Kiloki.
Fajnie tak się ułożył ten wodospad, nie? Sky. Sky blokowy tutaj wszystko.
Dobra. Będzie na styk i jedziemy teleport.
No to tepe, nie?
Czekaj chwilę. Pyk.
Polu.
Co ty robisz, Mati? <laughs> No, co jeszcze miałem wziąć? A, przygotować te kilofy.
Fuck, trafiłem siebie sam strzałą.
Wezmę trochę kamienia, bruku.
Albo potem po filmiku ci pokażę, jak samemu siebie zabić. Że na czacie pisze Sol was slain by Sol. Wiesz. No ale tepaj, nie?
No, czekaj, robię nam kilofy, robię. Dobra, T P S.
Ja już mam kill off. Dwa. Spadłem, mówiłem. Fajny to wodospad, nie? Taki się uformował tutaj na samym dole.
No, fajne. Dobra, to jedziemy.
To chodź, chodź, nie, gdzie ty idziesz? Tam jest nasz domek. W tamtą stronę ja bym chętnie poszedł. Bo tam jest y, ten płaski teren. Ła. Nasz stary domek i tam było dużo jeszcze cave'ów. No, o, jest żelazo. Nie, bo my tylko po żelazo idziemy.
Co więcej daje pieczony schab? Co więcej daje pieczony schab, czy co?
Wszystko, to samo.
Pieczony schab, czy ten? Czy jak to się nazywa?
To samo daje. Dobra, nie, nie, nie patrzę co więcej daje papu, tylko...
Nie, tak się tylko z ciekawości pytam. Ja węgiel, ja węgiel. Bo ja dużo przesadzam.
Ty węgiel, ja żelazo.
I tak mam trochę tego, czternaście mam żelaza. Bo tak wziąłem.
Ups, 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 ups. Tu masz dużo.
Na torcze. Kurde, torczów.
O, to jeszcze to chyba w pierwszym czy drugim odcinku tu byłem. Byliśmy.
Kurde, torczów nie, nie wziąłem. Który już mamy odcinek? Piąty?
Piąty, no. To będzie w sumie lol, piąty odcinek. Musi być pięć łapek. <laughs> Dobra, zaraz noc. Zombie się respi, wiesz?
Gdzieś? Przyjdę, jestem w dziurze. Jeszcze mi creeper wpadnie.
O shit, zaraz się tepniesz do mnie.
Zombie, pająk.
Jestem nad tobą chyba.
Nad, nade mną? What?
Jesteś tu.
Epicki pomysł. Epicki pomysł.
Jesteś.
Mam epicki pomysł.
Tak.
Mam epicki pomysł.
Co? Spawner?
Nie. Pomysł, a nie spawner.
Okej, ty jesteś w ogóle lol.
Tepnij się do mnie. Weź, po, postaw tu łóżenko.
Nie mam.
Co? Co?
No to dawaj do kopalni szybko.
Ej, stój, stój. Spójrz się w górę, ta fajna góra, nie? Tam jest takie wydrążone. Co ty patrzysz?
No. O lol.
I właśnie chciałbym tam zrobić taki skok do basenu i to jest takie fajne bajorko, nie? Taki, taki...
Wbijamy szybko. Póki nie mam, póki nie ma szkieletu, bo on nas... O, zapowiada się długi parkour.
Ale nie... Długo, długo wspinaczka się zapowiada.
Z odrobiną parkura zawsze się da radę. Zaraz nas zepchną z tej góry, się założę. Jak ja dojdę szybciej, to się do mnie tepniesz.
Bez
Nie kop tam węgla. A ten węgiel kopię.
Nie. To bez... Nie mam, mam dużo jedzonka.
Papu, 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 papu. Czemu mówię papu ciągle? Co ty robisz?
Trzy.
Nie! Dobra, nieważne. Idź tu, ja idę tu.
O!
Lol, bez... Kurde, creepery się boję, że mi spadnie na głowę.
O, sorry.
Dobra, nie wiem, czy to... W sumie mamy dużo czasu, mamy dużo, mamy dużo czasu.
O, takie zbugowany parkour.
Le, parkour. What?
Będę pierwszy, a ty drugi.
Nie, bo już jestem.
Serio?
<laughs> Ale to jest fajne.
O lol.
Wiesz co, byśmy tu zrobili taką kampę.
Ty no.
I czujesz taki, takie wombo combo tam do tamtego basenika. Fajne to jest, musimy to zapamiętać.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie jesteśmy. Jeszcze nie jesteśmy.
Dobra, wiesz co robimy? Ja tu zrobię taki z kobla.
Ja wbijam do góry.
Po co do góry idziemy na cave'y? No ja tu zrobię z kobla taki jakby wyskok.
Ale tam mamy mieć skok.
Ale nie, stąd mamy mieć skok.
O, <laughs> sorry.
Lol. To będzie odcinek... What the fuck, nie, nie, nie!
Geronimo!
No. Wombo combo! I patrz, krytyk! Krytyk! Fuck, dostał.
Nawet mi nic nie wziąłeś.
<laughs> Ale musimy zapamiętać to miejsce. Ja idę już tam.
Dobra. <clears throat> Gdzie jest jakiś cave?
Zrobiliśmy zły pomysł. Moby, spadaj!
Cicho. Sikor! Sikor! Dawaj, za mną.
C, c, creeper, creeper. Tam, są, tam jest nasz domek. Pa.
Wiem, ale ja widzę...
Pa, jak wybuchnie.
Ja widzę cave'a.
O, no i widzę też cave'a, chodź tam. Dobra, nie, nieważne, nie, ja tutaj...
Dobra, nie, nie, ja się nie biję z stworami.
Ja, o shit! Trzeba, pilnuj, pilnuj mnie, ja tu wykopię. Ja jestem za węgiel. What the fuck?
Shit, shit!
Creeper nam tu skoczy, weź mnie pilnuj, ja wykopię węgiel ten, a potem ja cię będę pilnował przy węglu.
Shit, creeper! Wywalaj mi. Wywalaj.
What the fuck? Nie! O nie. Dobra, ja cię teraz będę osłaniał, wiesz?
Kurde. Teraz ja ciebie.
Shit! Fuck! Fuck! Fuck!
Fuck! <laughs> Moją taktykę.
Fuck, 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 fuck!
I tam z tamtej...
Shit! Fuck!
I tam tak z tamtej, z tamtej strony jeszcze.
Dobra, wiesz co, ja ci będę osłaniał. LOL.
Siup.
Wiesz co? Fuck, nie mam drewna.
To najpierw idziemy w tą stronę. Nie, tu już nic chyba nie ma. Masz tu węgiel, wiesz? I ja mam też żelazo.
Mam, wiem. Ale nie mam już te, ja mam dwadzieścia torczy, a ty?
dwadzieścia dziewięć.
Shit, może nam nie starczyć. A ja nie drewniane, ma, ile masz drewna? Albo patyków?
Yy, drewna. O, oh, fuck, drewna nie wziąłem.
Dobra, walić to. Damy radę. A jak nie, to lawę bierzemy.
W co?
Wiem.
Nie wziąłem nawet piecyka, lol.
Kur... Na jakiegoś większego cave'a natrafić. Bo mi się nie chce tak chodzić.
Który masz level tak po pierwsze?
cztery piętnaście.
A, dwunasty.
Ho.
Nie, bo ty węgla kopiesz, z którego exp leci, nie?
Dawaj, chodź tam.
Czekaj, bo tu też jest węgiel, dobra, wykopałem go.
To może... Shit.
A nie mów, że jakiś creepas.
Nie, pająk. Ja nienawidzę pająków i szkieletów w tej grze.
Shit, pająka widzę. Który jest nastawiony na ciebie, dobra, ja... Chodź, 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 chodź. Nie, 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 nie. Ale to już koniec. No.
Koniec? Jezus, mało.
Chodź, chodź, gdzie... Daremny cave, nie lubię go.
No, przynajmniej mieliśmy fajną akcję. A takie dom z jednej strony.
Fuck, no to nad tobą.
Uff.
I'm help you.
Zabij go, bo ja nienawidzę.
Fuck off.
Honor.
Honor. Czekaj, report no help.
Mek, mek, mek.
Fuck! Mnie jeszcze podrzucił do góry. <laughs> Fuck! Fuck! Fuck, jedno serduszko. Fuck, pilnuj mnie, pilnuj mnie, pilnuj mnie. Jak ja wyskok wystrzeliłem w powietrze, człowieku, gdybyś to widział.
Wiesz co?
Chyba na dziesięć kratek wyż, wzwyż.
Ej, po to. Tam są trzy kampery, tam są trzy kampery pospolite. Walaj. A może tutaj coś będzie?
My gramy na normalu, człowieku. What the fuck? O nie, wiedźma, nie. Ile mi creeperów wybuchło przed nosem?
What?
Fuck.
Szybko do jakiegoś cave'a.
Wbijam na tą górę. Gonicie! Wiedźma, zaraz ci zatruję.
To.
O shit, dostałem, zaraz będziesz mieć pół serduszka.
Redstone.
A ja mam ostatniego steka.
Ja mam jeszcze piętnaście.
Idę zabić creepaka. Shit, nie, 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 znowu, nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię, ja się tak nie bawię, nie umiem zabić creepera.
<laughs>
On coraz szybciej ten wybuchają, kiedyś wolno wybuchał, takie css, dup, a teraz css, dup. <laughs> Takie css, dup.
A ja się coś zamurowałem.
O, widzę, mam, mam fajnego chyba cave'a na oku. O nie, creeper! Spadaj!
Już coś zamurowałem.
Zamiast się zabijać, ja je detonuję, nie wiem czemu. Serio, muszę wgrać nową...
But...
Nie! Popatrzyłem się chyba na Endermana, chyba nie, nie wiem. Nie Fuck! Popatrzyłem się na Endermana! Nie, ratuj mnie!
Mały! Mały! Mały!
Gówniak! Czy jeszcze Endermana musimy <laughs> załatwić? Chodź za mną.
Dobra, nie tepaj.
Albo nie, Enderman jest spoko.
Enderman. Uważaj!
Wiesz co ja zrobię? Po prostu sobie założę pumpkina na głowę, żeby nic mi nie robił. Wiesz, jak się założy pumpkina i się popatrzy na Endermana, to on się nic nie robi?
Wiem, wiem.
Wiesz o tym?
Tego zaczniemy nawalać. Gdzie mamy jakiegoś cave'a?
Chodź, przejdziemy tędy. No to jest kontynuacja tych epickich gór. Ja tam idę. Lol, ale długie te takie dziwne góry są, nie?
Tam. Ale, my, ale myśmy mieli cave'y.
Fuck, enchantowany łuk. Mam, mam power jeden, um, um, unbreaking jeden.
Masz, masz ten czas.
Dobra, mam pro łuk. Shit, Daniel. Fuck off! Jest jeden. Fuck! Mm.
Ale mało zadaję.
Mało. Po prostu byłeś daleko od niego, ja nie mam żarcia.
Tak. Miałem dwanaście.
Dobra, wombo combo, idę na te szkiele.
<clears throat>
Cztery kampery pospolite, cztery kampery pospolite, cztery kampery pospolite, Daniel, ratuj. Z jaja mu! <laughs>
Macie.
Exp.
What?
Jakby dostaniesz jakieś strzały, to moje, okej? Tu właśnie są. Mam szesnaście strzał.
Nie mam. Dobra, ej, gdzie, gdzie masz jakiegoś y, cave'a?
Y, tutaj chciałem iść, bo tutaj fajnie wyglądało. Dobra, kolejny szkieleton. Czemuś? What the fuck? On takim główienkiem stoi. No i go sami. No, no takim czymś to.
Dobra, myśmy mieli cave'y badać, a nie.
Szukamy cave'ów. Dobra, ale chodź za mną, bo ja nie mam...
To się, to się w ziemię wkopmy.
Mam wioskę! Ale musisz się do mnie tepnąć, please, go.
Serio?
I musisz mi dać papu! Papu, Daniel, papu! Now. Ja ginę, ginę.
Krowy! Mam.
Gdzie ty idziesz? W drugą <laughs> stronę. Ty ciągle mylisz te kierunki. Nie, dobra, ja lecę do tej wioski, nieważne. Nieważne, jak daleko jestem.
O shit! Kamper pospolity!
No i co? Dobra, ale nie tepaj się już do mnie, już wszystko chyba wykroczyliśmy zbytnio limit tepania.
Um, a kto go dał?
Fuck, lagi, lagi. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, że mam jeden F P S na sekundę. Mam cave'a, ale jeszcze muszę iść do tego.
Dobra. Jak będą diaksy, to na pół.
Dobra.
Mhm. Chyba że będą dwa, no to robimy mie- ty robisz miecz. Albo ja. Wiesz co, ja już będą tego popywa.
Mam dwa żelazne miecze i trzy jabłka.
Shit, słabo.
Ale przynajmniej mamy, przynajmniej mamy.
<gasps> Ładnie się zapowiada. A rozwal jakieś te rzeczy.
Mam piecyk. <laughs>
<gasps> O, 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 o.
Jest dużo papu, wiesz? I od razu wbijam do cave'ów.
Ile? Czekaj chwilę, musimy rozwalić te dębowe drewno. Bo ono jest bardzo.
Dobra, to ja już wbijam do cave.
Albo, albo zbiera, zbieramy siano.
Ja już zebrałem wszystko. Teraz to drugie. Ja idę tam... No zebrałem tam to.
Na pewno. A tutaj zebrałeś.
Tu nie, tylko tam.
Ja to wszystko zbiorę tak do końca. Wiesz co, trochę tych, tych desek rozwalę.
Czy ten Enderman mnie śledzi? Nie. Dobra, mam cave'a i to dużego.
Ja tych desek rozdzielam się.
No, na, na dwie czy na dwie te musimy się rozdzielić. Ja idę na prosto.
Ja idę tam na prawo.
Dobra?
Czekaj chwilę, to ja tylko trochę tego drewna. Bo i- bo go mi jest mało.
No tepnij się już.
Może być potrzebne na ten, na, ta, na patyki w cave'ie.
Nie, bo mam trochę... Nie mam drewna właśnie.
Dobra.
Dobra, to ty idź tędy tutaj, a ja idę tędy, lol.
A kurde, mogłeś zaznaczyć to wziąć. O, aha.
Dobra, mam, mam, mam żelazo. Shit, Chris, słyszę, słyszę faperów.
Będą jakieś kampery. Dobra. Nic nie ma, już wracam.
To idź tu do mnie.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Chyba, że... Ej, chyba, że...
Fuck, creepers!
Ej, na dole...
Ale jebie. No, idziemy, idziemy, idziemy. Masz tutaj dużo węgla.
Shit, creepasa mam. Nie, bo zeszłem z takiej małej...
Fuck, serio.
Tej. No, bo tam było na dole. Drugi creepas, lol.
<laughs> Ja, to ja, ja słyszę tylko wybuchy, takie du.
Kiedy jak pierwszy raz grałem w Minecraft...
Du.
Jak ja kiedyś pierwszy raz grałem w Minecrafta, to się prawie posi...
No kurde, jest jakiś spawner czy co? Bo tu jest mnóstwo.
Ty też ich masz? Kij?
Czy ja się będę, jak ja się będę wracał, to pozbie... Nie no, creeperów mnóstwo. O, połączyliśmy się chyba, wiesz?
I to później się tak, aż tak spotykamy. Shit! Dwa małe te. Ej, lol! Ej, ile tych zombiaków?
No nie, to musi być jakiś spawner. Lol, jesteśmy blisko siebie, wiesz?
Nie wątpię, gdzie ty jesteś? Ty też tutaj byłaś. Dobra, ale to nie chce mi się tak wolno.
Ej, ale takie coś. Dobra, wale, nie chce mi się tak wolno.
Dużo. No.
I taki game mod, pyk, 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 pyk.
<laughs> Bo tak, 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 tak.
To musi być jakiś spawner, serio ci mówię.
Kaś ty je. O, cześć.
Już nie mówię. Dobra, ty tutaj obg- oglądaj się tutaj, a ja idę pokopać swoje.
Ja byłem, bo tam było takie zejście, no to ja tam zeszłem.
Mm. To fajnie, kolejny odcinek w jaskiniach, nie?
Dobra, też sobie to... Ej. Sikor, ja też sobie trochę żelaza wezmę, oki.
Spoko, weź sobie żelazo. Bo ja mam już czterdzieści. Do staka dobiję i już kończymy, okej?
Bo ja też chcę sobie zrobić. Kończymy odcinek?
Do staka, no, bo już chyba tak z siedemnaście jest chyba minut, nie?
No dobra, tam do dwudziestu trzech.
Ostatnio było dwadzieścia siedem.
My God.
Hops, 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 hops.
Oh my
Który level?
O my god. E, osiemnasty.
osiemnasty.
Dobra, ja mam trzynaście żelaza. Dobra, jeszcze tutaj mam dużo.
dziewiętnasty.
Jeszcze, no ja też już mam.
No ale kurde, ale... Małe te jaskinie teraz takie.
Ja tutaj fajny, fajny case trafiłem.
Tak? Co, czekaj, stój do mnie.
No nawet.
Czekaj na mnie.
Tak, dwa rozwidlenia tam są. Chyba że ty już tam jesteś, bo ja tam jeszcze nie penetrowałem.
Jestem tutaj, jestem za tobą, wiesz? Jestem za tobą.
Co?
Tu jest jakiś cave.
O, cześć. A tam już sprawdzałem. Ty już byłeś?
No ja już jestem, tam, tam już byłem, tam już nic nie ma.
Wiem.
Mm, krótki cave, wiesz co, ja już wychodzę.
A.
Ile mam? czterdzieści trzy.
Dobra, tu jest trochę węgla.
dwudziesty level. Mm. Kurde, enchanting za niedługo się przy... Fuck off, creeper, nie, ale w takim ciasnym miejscu to ja nie dam rady. Paginę. Pa, jak wybucha. Fuck.
Słyszałem. <laughs> Dobra, jeszcze idę na chwilę do wioski.
Dobra, wyszłem, wyszłem, wyszłem.
Pościnać to całe... Też już wyszłem, tylko idę w stronę wioski pościnać trochę tego.
Dobra, a jedę poszukać kolejnego cave'u. Lol, biom zimowy.
O, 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 świerk. To poczekaj tam. O, gdzie ty masz biom zimowy?
Tutaj jest biom zimowy, taki, taki jakby skrawek biomu zimowego na takiej górze, lol. Taki dziwaczny.
Patryk, na kolejny odcinek zostajemy tutaj, bo ja dużo... Ja muszę dużo tych materiałów wykopać.
Jest kwiatki tulipany, yeah! Kopię, kopię, kopię kwiatki, kopię, kopię, kopię kwiatki, kopię, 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 kopię. E, potem...
Kopię kwiatki.
<laughs> Potem zrobię kopiarkę do kwiatków.
<laughs> Kopiarkę wytwy.
No się da robić. <clears throat> To było od jakiegoś tam kolesia na YouTube widziałem.
Kosiarkę.
Nie powiem jakiego. Yy, no widziałem kopiarkę itemów.
Robisz kosiarkę.
Co za adiaksy?
Czy nie, tylko... <clears throat> Znalazłem coś o... o... Żarło.
Mam pomysł. Czy w jednym z domków...
E, Daniel? Na tym biomie zimowym jest tylko jeden świerk. <laughs>
Serio?
No, bo to jest taki skraweczek tylko.
Really?
O, mam dynię dla ciebie chyba. No.
Pumpkin.
Zbiorę dla ciebie dynię.
Wiesz co, tutaj trochę poplądruję, bo mogą być książki.
Jest, mam jaskinię, mam cave'a. Dyn, dyn, dyn.
Mogą być książki, więc ja wolę sobie tutaj trochę poszukać.
I te epickie kwiatki, więc jeszcze po odcinku sobie zbiorę. Musimy jakoś wr- Nie, nie będziemy się wracać do domu, nie? Dobra, mam cave'a i to dużego, bardzo.
No nie, zostajemy tutaj jeszcze na kolejną.
Masz tam wszystkie rzeczy?
Kurde, to jest jakiś dom. Ja to nazywam taki większy dom, dom radnych.
Dobra, wiesz co, wbijać tam... Jak on jest dup... Wielki. Co on jest ogromny?
<laughs> Wielki.
Nie wiem, czy to chyba w tamtym odcinku to zdążymy przejść chyba.
Kurde, darem na to.
Lol. Dobra, musimy to zacząć już.
Dobra. To co, yy, wrzucasz ten i ko- nagrywamy zaraz kolejny?
Nie, jeszcze chwilę, nie? Albo wiesz co, już się pożegnamy, to będzie taki krótki odcinek.
Dobra, to jeszcze...
O, krótki jest, no.
Ja, krótki.
Dobra, to się za...
Dawaj jeszcze minuta.
No, my jeszcze musimy się pożegnać.
Musimy się jeszcze spotkać.
Musicie się do mnie tepnąć, nie spotkać.
Czekaj. Gdzie to było? O, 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 o.
Wy też tu widzicie takie czarne coś?
Ej, kurde, no to ty się do mnie tepnij.
Wy się do mnie tepnij. Nie wiem, czy ja mam takie...
Kurde, ale potem mi zaprowadzi do tej wioski jeszcze raz, okej?
Tak. Widzisz to takie czarne coś? Takie normalne niebieskie niebo i takie czarne.
To są chmury, deklu.
Co to są chmury? Lol, sorry.
No, tylko takie są pod światło.
Nie, bo ja mam wyłączone. Dobra, na F pięć się pożegnamy.
Dobra, no to...
Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. To był nasz piąty odcinek. W szóstym będziemy iść do kopalni. No i zaraz będziemy go nagrywać w sumie, więc będą dwa odcinki wrzucę naraz. To komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę i trzy, dwa, jeden, kończę.
No to...